Dobry, to my.
Tak.
Customowi i customowy trójkącik z poteito.
Z...
Poteito? Jesteś?
Cześć!
<laughs>
Jestem! <laughs> Frytunia już usmażona.
Hejka.
Ładnie się udało przejść, słuchajcie.
Tak.
Tak, tam te laserki.
Mhm. Bardzo ładnie.
Deseo, czy ty już zabiłaś te wiedźmy tam?
Mhm. Tak, na dole tak. Mhm.
Aha, zabiłaś wiedźmy. No to my jeszcze z Krystianem tutaj będziemy walczyć.
Dokładnie.
Tylko że one mnie zabiły.
Mhm.
Ja się tutaj rozglądam na razie, bo jak widzę przycisk jakiś.
Matko kochana! Chcą mnie zabić.
Dobrze. Właśnie nie mogę się wydostać. Chciałbym wyjść stąd. Wyjdź, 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 wyjdź.
Aha, tu są drzwi.
Tu jest jakiś przycisk.
Ja bym chciał zabić te wiedźmy.
Mi się jedną udało.
Muszę cięcie. Muszę cięcie, przepraszam.
Cięcie.
Okej.
Jesteśmy.
Tak. Są tu komputery.
Jezu, gdzie wy jesteście? Ja chcę zabić te wiedźmy.
Czy ja wiem, czy jest sens?
Ja otwieram jakimś przyciskiem.
Aha, nie ma sensu.
Nie ma sensu. Ja otworzyłem przyciskiem i otwiera się bramka.
O! Drzwi, które mi się zamknęły przed ryjem.
Tak. Mhm. Bo generalnie nie wiem, jak to...
I to jest czasówka od razu.
Tak, to jest czasówka.
Czasówencja, aha. O matko, a z której to strony?
I jak wy z prawej. Jak wy wciśniecie przycisk, od razu się odwracać i skakać, ona doskoczy spokojnie, bo ja na początku się łapałem rączkami i ja się nie wyrabiałem, a po prostu skoczyłem i jakoś mi się udało.
Tak.
Nie wiem jak.
Dobra, mam to, tylko że...
Aha. No ja też to zrobiłam teraz, ale...
Ale jestem. Mhm.
Trzeba się tu rozglądać, jakieś komputerki są. Tu może być dużo fajnych fantów na tych półkach, szafkach, komputerach.
Na komputerkach są fajne. Mhm. I na regale widzę coś, poczekaj.
Sprawdzam. Na szafce takie są.
Aha, że niby... Aha, dobra. Robię tą czasówkę. O Jezus.
Okej.
O Jezu, tutaj też jest ich pełno. Nic nie mówicie.
No tak, uważaj!
Jakaś płyta leży, słuchajcie, na biurku.
<laughs>
<laughs>
Jest ich pełno. Tak, płyta, ale tutaj jest jakaś kratka. Na górze są balkony.
Na razie się jeszcze rozglądam.
Jest, o, jest jakaś klatka i w środku coś jest, amunicji. Nie, to nie jest amunicja. Co to jest? To jest wąż. Nie wiem, co to jest.
Kurde.
Nie, to jest gość taki zmutowany. To tak jak w dodatku do trójki.
A, to przepraszam. No w sumie.
No, to jest taki zmutowany gostek.
Mam jakieś... To też zabrałem. Czy nie wiem, czy wy to mówiliście? Aha, zmutowany gostek. Czekajcie, bo tutaj jesteście, gdzie te komputery tutaj są,
Uzi nie mamy, muszę wam.
Tak.
tak? Gdzie te komputery?
<gasps> O!
Mhm.
Na jednym z biurek jest taka złota płytka.
No to mówiłam.
No tak, tak. A, tak, przepraszam. <laughs> Ale
A to jest zmutowany.
ją się da wsadzić w
Tak? Tutaj ten komputerek, nie?
Tak, wkładasz ją w ten komputer.
komputerek. No tak, tak. Mhm.
To z piątki jest. Pamiętam Tomb Raider 5 to było.
Mhm.
I dźwignia.
Ktoś tutaj coś i dźwignia.
Dźwignia i tutaj macie takie wejście na górę po drabince, w takiej dziurze w suficie tam koło dźwigni.
A tak, faktycznie. Okej.
A z półek można wziąć jeszcze naboje, jak chcecie.
O!
Tak.
Obok tej drzwi.
Faktycznie.
Aha, to tutaj, dobra. To jest jeszcze też jakaś czasówka? Chyba nie, co?
Oby nie.
O kurde, nie ten skok.
Tu znowu te babajaki widzę pływają. Tu można wejść na górę. O, dzień dobry.
A, czyli wiadomo, że już coś będzie.
Przygotuj broń.
Mhm.
Dzień dobry. A jest Baba Jaga w basenie.
Panowie znowu zostawili płotkę.
Save.
Najpierw te po prawej.
Jest baba.
Save do... O.
Wejście.
O, też zostawili, tak, dostawili płytkę. Gdzie idziemy? Bo to są takie dwa przejścia i jest na górę.
Ale nie, no to wejdź w przejście. Ja, znaczy na górę, w sensie takie schodki poszłam, nie?
Dzień dobry.
Ale drzwi otworzyłaś, tak?
Nie schodki, tylko chodzi mi... Tak. Z jednej i z drugiej strony prowadzą do jednego i tego samego pomieszczenia, ale
O, faktycznie zostawili
Aha, dobra.
jakby...
coś.
To nie ma znaczenia.
Aha, jest, dobra. To jest taka chyba, widzę, kratka do rozwalenia, tak?
Tak.
Tak.
A, tu przez drzwi, okej.
I można się czołgać.
Coś jest do zabrania? Nie, nie widzę.
Nie, nie, na razie nic.
O.
Tylko ci kolesie zostawiają tą płytkę taką.
Aha.
Masz tą płytkę, tak?
Coś do rozwalenia? Tak, mam. Coś do rozwalenia? Ach, to!
Aha, do rozwalenia jest.
Taka u góry szyb
Jest,
Okej.
wentylacyjny taki jest do rozwalenia.
jest szyb.
Mam, dobrze.
Czy ja tutaj widzę napis caution przy spadaniu, to ja sobie to po prostu wezmę i zapiszę na rączkach. Aha, ale tu nic nie ma. Okej. Aha.
Krystian, idziesz czołganym?
Tak, jestem czołgany. Znaczy, ja się czołgam, nie jestem
Dobra, ja też.
Zjechałam do babajak kolejnych.
czołgany.
<laughs> Czołgany.
<laughs> Mhm.
Dobra.
Ach, Larko, jaka ty jesteś.
A to jest z drugiej strony. A jest, caution.
Jezus, on spód w dół. Są babajagi.
Ale co tutaj trzeba zrobić? Dobra, tu.
Ale tu są... Okej, naciskam.
A nie, dobra.
Nie mogę ich tutaj... On nie, ona...
A coś jest w wodzie?
Syrenki.
Nie mam pojęcia.
Ja wiem, ale
Syren.
<laughs>
Wielki.
syrenki ładne, takie syrenki, które mnie właśnie zabiły.
O.
Kurde.
Słyszycie to?
Gdzie jest?
Muzyka z Underworld.
Słyszycie?
Mhm.
Słyszymy.
Nie, nie o to mi akurat chodziło.
Tak tam.
<laughs> Chciałem <laughs> zająć czymś, ale to też słyszę,
<laughs>
No ja wiem.
wiem, o co chodzi. <laughs> To też słyszę.
No takie tam, słuchajcie, chochliki, no.
Ale to słodkie.
Tak. To są odgłosy życia.
Spadłam.
Ja też spadłem.
Życia.
Ja nie wiem, co robicie. Jest coś w wodzie, pytałem?
Nie jest to złe. Spoko.
Ja nie wiem, mi się tutaj otworzyły te...
Czasówkę. Nie, ja tam nie chodziłam.
Ja też nie. Mi się tutaj te otwierają, mi się stają mi. I ja potem skaczę.
Na pewno <laughs> to jest
Okej.
<laughs> Tak mi się wydaje, tak.
czasówka. <laughs> Nie, nie, nie mam pytań.
Czasówka, tak. Mhm, tak, bo pada.
Wpada.
Mhm.
Wpada.
Opada?
Więc to, ale jest wszystko pozamykane i być może jest coś jednak w tej wodzie.
No weź.
Bo to jest wszystko zamknięte.
Czekaj.
Ale patrzcie, po drugiej...
Gdzie mam tu iść? Tu też jest coś? Jezus, tych płytek praktycznie w ogóle nie widać.
No, słuchajcie, to jest wszystko pozamykane.
No, strasznie ciężko zobaczyć. Ja już nie powiem, ile razy spadłem.
Jezus.
Obstawiam, że jest coś w tej wodzie jednak, wiecie?
Poczekajcie.
A nie.
Poczekajcie.
Słuchajcie, na górze jak wejdziecie, zamknęły mi się drzwi przed nosem.
No.
No właśnie, czas.
I razem to jest ze sobą, tak?
Tak, to jest połączone razem
Ojej.
O nie.
ze sobą.
Mhm.
No faktycznie.
Dobrze, że na różnych slotach zapisuję.
Dobrze masz.
Jezu, więcej.
Tak, bo oni w sumie pokazują nie tyle, że kratki, co drzwi, prawda?
Mhm. W
Właśnie.
Jak wciągamy tą dźwignię.
sumie ta.
I tu, dużo ten custom ma tych czasówek, powiem wam.
No ma.
Ale udało... Boże. Nie, nie udało mi się.
Tylko że tam znowu musisz jeszcze biec do wyjścia, musisz jeszcze.
<laughs>
Masz?
Mhm. Nie. Czekaj.
Nie.
Nie. <laughs> Nie.
Ja jakąś drabinkę mam, tak?
Drabinka jest, no.
Jest, udało mi się. Przeszłam.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, coś się otworzyło pod wodą, ale nie mam zielonego pojęcia, co.
Ja tam w żadną wodę nie wchodzę, jak są te babajagi, ja nie mam ochoty tam wchodzić, ja pływać w ogóle nie umiem. Nie chcę.
O Jezu, przeniknęła.
Ja wychodzę z tego szybu.
Czy wy to widzieliście?
Czo?
Ale bug. Dobra, nieważne.
Bug?
No jest taki bug tutaj.
Ladybug?
Też.
Lady Golda.
Była taka platformówka, tak, grałam na Saturnie. Mam nadzieję, że to nie jest czasówka, to podwodna.
No właśnie.
Ja to zapiszę, bo...
Ja zaraz się przekonam, co wy mówicie, bo ja wychodzę z tego szybu teraz.
Dobrze, dobrze.
Wyjdziesz, no i tak, tu, ja tu jestem i tu jest, będzie przycisk.
Okej. Okej.
Przycisk, drzwi się otworzyły.
Mhm. I myślicie, że czasóweczka.
Apteczkę sobie wezmę. No właśnie, no nie wiem, kurczę.
Aha, się tu wróciliśmy.
Pull hatch.
Nie ma tu w ogóle żadnych naboi.
Nie, to jest podobne, ale to jest co innego.
What the heck?
A, to się otwiera.
Chociaż?
Aha, to teraz może po tej drabince, bo tu jest to dobra, widzę, bo to będzie taki basen, my musimy do tego basenu wskoczyć, czajem. Czajem, czajem.
Aha, to takie A, tu jesteśmy, dobra.
Tak.
Mhm.
No tak, bo to się tu otwarło, roztwarło, rozpiętrzyło.
A. Właśnie, bo ja chciałem tu wejść na górę najpierw. Dobra. Mhm.
My tu otworzymy dostęp Baba Jadze do nas. Mam nadzieję, że nie, ja sobie to zapiszę.
Dobra, ja sobie zrobię moją 10 minut.
Nie straszcie mnie.
Moje 10 minut.
10 minut?
Tak, tak, robię przerwę co
A.
<laughs> 10 minutes.
10.
Ona tu gdzieś pływa, chciałam wam powiedzieć.
Moje 10 minut.
<laughs> Tik tak, tik tak, tik tak.
Moje 10. Co robi dźwignia podwodna?
Dźwignia otwiera obok przejście.
Dobra, dobra.
Możesz sobie płynąć.
No i co? I co jest to?
Fuck, fuck, fuck.
A.
<gasps>
No właśnie.
Jednak.
Mhm.
Butelka moczu na dnie!
Jest! Bier! Jeszcze ciepły.
Nie mogę, bo do mnie psiocha przyszła.
A!
Muszę ją ubić.
Jak tu dziś wyjść? Wyjść, wyjść.
Tuż nad butlą na górze, nad
Wypłynąć.
Jest, jest, jest.
moczem tuż, nad moczem.
Jest.
<laughs>
Wyłaź! Dobra.
Bieraj to. O, i to jest jeszcze spad w dół. I to jest ta cholerna siatka. Pamiętacie ją z poprzedniego tu?
Ja wiem, którą.
Siatki
Nie mam
Zajebisty
nieszczęsne.
ochoty.
odcinek zresztą.
Siatka now.
No to co, jeszcze popływamy, co?
Popływamy sobie.
Uuu, panie. Oj, panowie.
No bo ja tutaj, no bo tutaj można wtrynić ten, tak? Nasz artefakt, ale warto by było jeszcze coś tu popływać, czy nie? Solka popływała?
Dobra, to się wrąbię z powrotem.
Czeka.
W lewo gdzieś można płynąć, tam w dół.
A jeszcze z tej strony zobaczę.
Ale tutaj
Nie wiem, ja
No właśnie.
nie ma nic.
po prostu najpierw zabiłam tu tych gości.
Nie, nie. Aha, nie, słuchajcie, nie ma nic w wodzie.
Aha, to już dalej.
Nie ma nic w wodzie.
Dobra, to wychodzę.
A bo wy tam popłynęliście, gdzie ta Baba Jaga, tak?
Tak, tak.
Tak, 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 bo chcieliśmy zobaczyć, co tam.
<clears throat> Czy ty podniosłaś ten mocz w
A tutaj mówisz,
Ale
końcu? Tak.
są beboki. Pokaż.
ja nie chcę nic mówić, jak tu jest znowu...
A to nie jest butelka z moczem. To jest fuse. Ja myślałem, że to jest butelka z moczem.
Powiem wam, że tu jest znowu jakiś popieprzony wielki obszar do pływania.
A
No nie.
Już mi się niedobrze robi na samą myśl.
to nie jesteśmy teraz, słuchajcie, w środku, co widzieliśmy zza kratki? Czasem to? Pokażcie. Pewnie, że tak.
Nie wiem.
Ja myślałem.
Ja nic nie widziałam z krat.
My God. Może się rozdzielimy. Może będzie szybciej.
Ech,
Widzę za szyby jeszcze jedną butelkę.
a widzę takie czołgane jakby. Tak. Aha. Ja takie czołgane, znaczy w takim trójkąciku widzę, ale nie pod wodą, no bo pod wodą to ja nic nie widzę tak naprawdę.
Ale... Okej, to...
Nie ma nic pod wodą? Naprawdę?
<clears throat> Nie, nic.
Popływam trochę jeszcze.
A drzwiami zamkniętymi w sensie.
Za oknem widziałem, słuchajcie, jeszcze jedną butlę, tylko tą niebieską, nie? Zawsze była tak.
Tutaj na końcu jest przejście, nie? Taka jakby tama.
No tak, tak jest trójkącikiem, tak? O to ci chodzi? Znaczy w wodzie, że brama zamknięta.
Ta.
Nie jest taka brama.
Taki po prawej stronie na końcu jest przejście.
To taki rożek, tak?
W wodzie?
Ale ja nie wiem, czy tam można...
Mówisz o rożku.
Tak, jak wchodzimy do pomieszczenia, to prawym chodnikiem iść do końca i tam jest takie małe przejście. Ale ja nie wiem, czy to tam.
Cykania to ja tu już żadnego nie mam.
Bo nie wiem jak wy. Ja mam cały czas... A ja mam cały czas cykanie.
Jakie? Cykanie?
No, cykanie. Tak, będziecie na filmiku widzieli. Znaczy, widzieli, słyszeli.
No, cykania nie słyszę żadnego.
Może klawiatura na przykład, jak ja naciskam klawisze, nie?
Nie, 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 to jest cały czas. Tu, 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 tu.
Cały czas tłukło, ale to tak
I tak cały czas.
A to nie jest właśnie to w tle takie bicie serca, bo to tak jest.
tłukło całe noce, całe dnie tłukło. Taki tak
Ja tego nigdy wcześniej nie miałem.
i tak bez przerwy.
Tutaj, słuchajcie, można ten głaz przesunąć, a nie wiecie gdzie tą skrzynię.
Ale no właśnie kminie gdzie, staram się zrozumieć gdzie.
A tu jest klapa w podłodze, tak? Może trzeba ją zrzucić.
Widzę, otworzyłam ją.
A może trzeba zrzucić tą skrzynię?
A to nie wpadłam.
No tak jak myśmy mieli ostatnio, nie?
Nie wpadłam na to. Może spróbować. Ja sobie ustawiam na razie mostek, tylko nie wiem w sumie po co. Co mi to dało? W sumie nic.
Tak, można zrzucić, słuchajcie, tą skrzynię.
Tak?
Tak, tak, ona ją zrzuca.
Okej.
No tak, tylko dobra. No i ojej.
Tylko pytanie do czego? Po co?
Pan mnie tu kluczem potraktował w ogóle.
O, to bolało.
Jak dojdziesz do tego, gdzie to trzeba przestawić i zrzucać, to ja to zrobię.
Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze.
Czy tutaj? Aha, tu jest tylko to, czyli tutaj nic więcej nie było po drodze. Widzisz, musisz troszeczkę ponarzekać.
Mówcie do mnie więcej, mi się wszystko uda. Mówcie do mnie, mówcie do mnie, proszę, mów.
Musisz, ale to wiesz, rozumiesz, to trzeba narzekać, bo
No tak.
Trzeba narzekać.
po prostu to jest taka natura TR-a, że trzeba ponarzekać, także
Ale ja uwielbiam, jak wy coś do mnie mówicie. Nie da się, Krystian, wszystko się da. Wszystko mi się uda.
<laughs>
<laughs> Przysięgam.
Ty słuchajcie, ty mówiłaś o jakimś przycisku.
Co się będę przesuwać.
Jest tutaj, gdzie są te pontony, przyciski?
Jeszcze niżej jest. Jeszcze niżej jest znowu klapa do otwierania.
Otwieram klapę w podłodze.
Nie, nie wytrzymię. Tu jest jeszcze klapa jedna. Okej.
No.
My dear, to otworzyć mam klapę w podłodze i mam zejść w dół do
Tak?
Tak.
was.
Tak, tak. I schodzimy na dół.
Dobrze.
No.
Zejść w dół i jeszcze będzie jedna klapa na dole, piszę.
Aha. A tu chyba do wody nie za bardzo, bo są piranie, słuchajcie, albo mi się wydaje.
No, to są piranie, widzę. To ja nie będę próbowała.
Chyba rybki nie są fajne. Mhm.
Rybki.
Generalnie trzeba, mi się wydaje, iść tam, gdzie się otworzyła, bo tu ja za bardzo nic nie widzę więcej. No bo otworzyły nam się, były pokazane takie zielona kratka, to nie było gdzieś tam wyżej, gdzie te skrzynie do zrzucania, albo piętro wyżej, nie pamiętam. Kojarzycie, nie? Taką zieloną kratkę pokazała nam się dźwignia, że to otwiera.
Zielona kratka.
Ja oczywiście nie kojarzę.
Dobra, ja sprawdzę.
Ja też nie.
Mhm. A wy mówicie, którą skrzyneczkę ja mam sobie przesunąć?
O, to jest sekret. Obok dźwigu na zewnątrz, tak?
Obok dźwigu?
Gdzie jest ta woda, tak?
Dlaczego zginęłam? Hello?
Gdzie jest ta woda, nie?
Musielibyście... Mhm.
Gdzie są piranie? No to tu jest taki dźwig, nie? Taki mały wózeczek widłowy.
Tak, dokładnie tak.
No to jedna skrzynia, zobacz, odznacza się, taka trochę innej tekstury jest. Na skrzyniach leży.
Na skrzynię.
Nie,
Okej, skrzynia jest skrzynia. Ta tutaj,
No.
Ale w ogóle miałam takiego buga, że pokazało mi, że jakby było manki gdzieś.
tak, faktycznie.
A tam jest manki.
Gdzie? Boże. Jeszcze gdzieś z liny? Coś z liny?
Ale padniecie, jak to zobaczycie. Chyba że to był bug. W sensie, słuchaj, jak wchodzimy, wracamy się tam, gdzie jest pontony są, tak? I chciałam wejść wyżej, złapałam się kratki, ale słuchaj, złapałam się kratki i chciałam się podciągnąć, a ona znalazła się piętro wyżej na mańki.
A, dobra, tam mam wracać, dobra.
Mm.
I spadła, puściłam się, spadła i się zabiła. Ale to oznacza, że u samej góry jest jeszcze manki.
Mm.
O, mam coś takiego.
I tutaj piętro wyżej, jak jesteś, to jest otwarta ta kratka zielona.
Tak.
A miałeś też tego
Tak przed chwilką to pokazałem. Co mówiłaś, to akurat.
O, coś ucięło desełko.
No właśnie. No, to czyli rozumiem, że to na samej górze to jest manki.
Tak, Deseo przycina cały czas.
No, bo mi się renderuje, słuchajcie.
Strasznie przycina. <clears throat>
A, daj.
Save. Yes.
No rzeczywiście, to jest manki, ale to wiesz co?
A, już wiem, dlaczego jest tak. Ta, ty zrzuciłeś, słuchaj, zrzuciłeś wtedy na dole, tu chyba trzeba tak, dobra. My się musimy dostać tutaj, zobacz, piętro wyżej, wysuwasz sobie tą skrzynię, a tamtą na dole, którą chciałeś zrzucić w dół, musisz postawić, żeby był mostek.
No.
I musisz tak zrobić, żeby wejść tu piętro wyżej.
A, aha. Ale
Gdzie jesteś, Krystian?
Pociągam wajchę.
Którą? Bo ich jest tu mnóstwo.
żeby lina była, tak?
Tam jak się odsuwało skrzyneczkę, tak, gdzie jest ta linka? Dokładnie.
Tak. I się teraz zrobi ci się lina.
Aha, dobra. Weź sobie sekret od tej linki.
Zrobiła mi się.
Zrobiła?
Zrobiła mi się.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Wspaniale. <laughs>
Aha, nie, najpierw musisz wziąć ten sekret, tak? Musisz na tą linę skoczyć tam i naprzeciwko.
Mhm. Tak. Tak, dokładnie.
Będzie taki artefakt.
Tylko...
Dokładnie.
Ej, ale my się tam nie dostaniemy na ten balkon.
Nie? Nie wystarczą dwie skrzynie?
To może te rurki to są... No to może to... No nie, bo jest zabarierkowane. To może te rury to są rury do wspinania? Tak, słuchaj.
Które rury?
Tak. Te żyrandole jakby takie. No, masz to, tak?
Masz sekret?
Mhm. Okej.
No to teraz generalnie co? No musisz się wrócić teraz tam piętro wyżej, bo otworzyła się tam taka zielona kratka.
Mhm. Mhm.
I teraz z tej zielonej kratki, jak wejdziesz, wysuwasz klocek.
Mhm. Okej.
Przesuwasz sobie go do samego końca, tam do samego jakby winkla, żeby móc tam takie wiszące, kręcące się lampy, żebyś mógł na nie wskoczyć i przedostać się jakby z nich na drugą stronę.
Mhm. Okej, dobrze.
Nie. Żeby zrobić sobie jedną na drugą. Jakie to głupie jest.
Nie czaję, o co chodzi.
No bo jak wysuwasz...
Zrobiłeś sobie mostek z tamtych na dole, nie?
Nie właśnie, ale tylko z jednej można zrobić, tak? Mostek?
Z tej, co ją wcześniej zrzucałeś niżej, tak?
No to tylko jedno mogę dosunąć, tak?
I robisz sobie mostek.
No.
Robisz z niej mostek, a tą, którą z kratki wysuwasz, to ją przesuwasz na sam skraj do tej lampy, tej najbardziej wysuniętej, żeby się jej chycić.
Z niej.
Tak, tylko mi chodzi o tutaj, że jest taki schodek i ona spada, ta skrzynia, nie? Którą wysuwasz z tej kratek.
Ale spada na skrzynię.
No, a potem jak dalej przesuwasz?
No i przesuwasz dalej do ściany jednej i później w tej, bo masz Elkę, tak? Ze skrzyń masz na dole niżej zrobioną Elkę, masz?
No ale ona nie chce już przesuwać, bo tutaj jest piętro niżej.
Ale jak nie chcę, nie rozumiem cię.
Nie wiem. Sensu. Ona nie da rady przesunąć dalej.
Grzesiek, poczekaj. Zapomnij o tej w zielonej kratce. Masz z tych skrzyń na dole zrobioną Elkę?
No tak, ale już teraz tamtą wyjąłem, więc nie wiem, czy to ma znaczenie.
Dlaczego ją wyjąłeś? Nie czaję.
No bo można ją już wyjąć przecież, tylko...
Ale po co ty ją wyciągasz?
Dobra, nieważne, chyba to źle zrobiłem.
Chodzi o to, żeby z tych pod tymi kratami, co się
Tak, po
Głupie to jest.
otworzyło, była Elka.
to zrobić Elkę, tak?
Tak, mam Elkę, no.
Elka, tak, L, po prostu litera L z tej skrzyni, która tu była, tak odłogiem sobie leżała.
Mhm. Tak. No. Tak, dokładnie.
I teraz tak, wysuwasz tą drugą skrzynię, która jest wyżej tam przy tej zielonej kratce, wysuwasz ją i przesuwasz ją jakby do samego końca tej Elki, tak?
Aha, okej.
Czyli musisz zrobić tak, jeden ruch, dwa, trzy ruchy, żeby ją przeciągnąć tam.
Mhm.
I wskakujesz na pierwszą lampę, później drugą i za balkonik.
Okej, no dobra.
Grzesiu?
Nie, nie wiem. Ale dobra, no zobaczę jeszcze raz, musiałem zloadować, bo widocznie to jest jakieś jednorazowe.
No może coś ci się tam, no, zrobiło.
I co, jeszcze mogę to przesunąć, czy... Nie. No jestem ciekaw teraz, czy to tak zadziała. Jeśli tak, to głupie to jest.
No mi tutaj nic się nie bardzo mi się normalnie wszystko przesuwa, więc póki co jest dobrze. No a jak u mnie jest dobrze, <laughs> to już musi być dobrze.
Mhm. Głupie to jest. Czyli najpierw trzeba zrobić sobie most, a później przesuwać...
No tak, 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 o to
Tak, tak.
O Jezu, co ja zrobiłem?
się rozchodzi.
No tak, tylko że Lara lewituje.
A bo ty
Jakie głupie. No lewituje. O, teraz to w ogóle mam lewitujący nawet ten karton.
wyżej, prawda? Ty nie masz z tego poziomu najniższego skakać na lampę, z tych skrzyń, tylko z podwójnej skrzyni masz skakać na lampę, prawda?
No dwie mam, tak, dwie mam skrzynki, no, dwie mam.
Mhm.
Tak, na samym, tak. I przecież wskoczysz na nie tak z rozbiegu, że ona jest na tyle wysoko, że cię nic nie odepchnie.
Nie, mnie po prostu odpycha ta lampa, bo ona się kręci, więc ona mnie odpycha, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, nie, ja nie wiem, czy w dobre miejsce wysunąłeś skrzynkę. Ja zrobię zdjęcie, dobra? Okay.
Ale jaja.
Ona ma być w tym miejscu.
Po lewej, nie? Znaczy jak stoimy z tej kratki zielonej, to po naszej prawej.
No jak stoisz w kratce, jak patrzysz twarzą na klapę otwartą, to po prawej, nie?
Do lamp. Mhm.
Ma być.
Mhm. Tak, tak. No to mam dobrze.
Nie mam na środku jakoś, nie wiem, o co chodzi.
Patrz, wysłałam ci.
No.
Weź to zobacz.
A jak ty się dostałaś na górę, tam na ten słupek?
No ale to ci zaraz powiem, tylko najpierw musisz
No. Ustawić skrzyneczkę.
Tu.
ogarnąć to.
Mhm, tutaj.
Ale masz tak postawione te skrzynki? Czy nie?
Nie, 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 nie mam tak. A to dlatego nie masz, że lewitację tutaj
To
Mm.
urządzała Lara. Mhm. No dziwne. No dobra.
Ja zaraz będę po drugiej stronie.
W takim bądź razie ja sobie robię cięcie, bo no, ja jestem w czarnej
Okej.
ja też muszę zaraz zrobić cięcie.
D. Jestem w czarnej D.
A zaraz będę musiał przerzucić odcineczek.
Muszę też zrobić cięcie, tylko Krystian, to od razu tobie powiem, że jak tutaj wskoczyłeś na drugą stronę te lampy, to jeszcze chyć się manki i idź na jeszcze drugą stronę i tam trzeba rozbić jakby szybkę i jest dźwignia.
Mhm. Mhm. Aha. A, okej. W porządku.
Dobra, a ja sobie robię.
Dobrze. Ale wiesz co, ja teraz jeszcze raz jak zloadowałem, to jak ty się rozbiegasz, to nie przy samej krawędzi skrzynki, tylko mniej więcej po środku i od razu wciskaj kontrol i ona się złapie, bo jak na krańcu będziesz skakać i od razu kontrol, to ona zahaczy o lampy.
Nie no, słuchajcie. No. A, tak. Nie czekaj, nie zwlekaj, faktycznie tak jest. Nie zwlekaj z wyciągnięciem łapek, od razu je wyciągnij.
No dobra, mam to samo, ale nie chcę się złapać.
Mhm.
Robię tak, jak mówicie.
Naprawdę?
Tak, tak. No dobra, skaczę i od razu CTRL, tak?
Mhm.
No, od razu.
No, złapała się.
No.
Złapała się.
Złapała się, no.
Tak, tak.
Ale głupie.
Oj, bardzo.
Mhm.
Głupie. I jak słuchaj, przeskoczysz sobie na drugą stronę tego balkonu, nie? To jeszcze nie idź tam w głąb, tylko chyć się manki i idź z powrotem jakby na drugi balkon.
No. A, okej.
Mhm.
Mhm.
I tam jest okienko, które trzeba zastrzelić, jest dźwignia i dopiero później tutaj wróć. Też manki. Tylko zapisz sobie, bo manki, oczywiście jak zwykle co, ja to szłam na ukos głupio tym manki, bo te lampy mnie zrzucały. Więc jakby tak, przeszłam na ukos jedną lampę, później z jednej ściany na drugą i wiesz, tak zygzakiem szłam po prostu. Bo one też mnie zrzucały na dół, niestety.
Właśnie. Jesus.
Irytuje mnie to cykanie, ale...
Ciekawe, co za cykanie.
Ty masz cykanie, a ja w grze mam teraz jakby ktoś piasek sypał, także...
Nie wiem, tak cały czas. A.
Co wy macie jakieś zwidy?
<laughs> My mamy deluxe. <laughs> Extended version.
<laughs> Ta ma piasek w oczy.
<laughs> Dobra, otwiera mi się niebieska płachta.
<laughs>
Mam zejść w dół, okej.
Tak.
Tak, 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 tak. Mhm.
I tu a drabinka jest tam zaraz obok, nie?
Tak, tak, tak.
To możesz sobie zejść takim jakby ala skrótem.
Mhm. Dobrze, jestem tutaj. Hopsia. I w dół.
Do przodu tymi rączkami to od razu spadła, więc jakoś tak...
A to nie, to ja się puściłam, jakby już dalej nie
A, okej.
Nie warto
próbowałam.
Ja próbowałem iść na tym, nie dało się.
się tak puszczać.
No ale tak w customie takich rzeczy nie powinno być, nie?
Dobra, mam save. Przechodzę przez te otwarte drzwi.
Dobrze.
Dobrze.
Te takie niebieskie, tak? Tam na dole.
Niebieski fuse. Mhm.
Masz tak.
Znaczy, masz buteleczkę, tak?
Mam. Ta, mam.
Buteleczkę.
Mhm.
Buteleczka fuse.
Dobra.
I te niebieskie drugie drzwi się same otwierają.
Aha. Oczywiście.
To teraz będziemy nurkować.
Tutaj buga nie ma. Zabijam typka.
Tak.
Dobra.
Przycisk.
Mhm. Dobra, zabity. Save! Bo to jest w moim przypadku wskazane.
Tak.
Tak.
Dobrze. Mamy Auxiliary Hatch. Dobrze, robię.
Dobrze.
Przycisk jest. Otwierają się wrota. I teraz do tej otwartej przestrzeni.
No i teraz jakby no musisz się wrócić tam, gdzie do tej otwartej przestrzeni dokładnie, żeby tam zanurkować. Jak tam wrócisz, to daj znać.
<laughs> Okej, daj znać.